Nie rób tego błędu, który robi dziewięćdziesiąt procent użytkowników hulajnóg elektrycznych. Klocki hamulcowe się zużywają, tak samo zresztą jak opony, więc lepiej sprawdź, czy są w stanie nadającym się do jazdy. A jeżeli planujesz jeździć hulajnogą w zimie, to lepiej upewnij się, czy jest wystarczająco wodoodporna na takie warunki. A gdy kompletnie nie masz pomysłu, jak się za to zabrać, to w centrum serwisowym Electricall robimy kompleksowy serwis hulajnóg. Czyszczenie, regulacje, wymianę opon, klocków, sprawdzenie baterii czy uszczelnienie pod kątem wodoodporności. Wszystko po to, by twoja hulajnoga w przyszłym sezonie była gotowa do wygodnej i bezpiecznej jazdy. A co jeśli nie masz czasu przyjechać pod adres Strażacka dziewięć w Rzeszowie? Żaden problem, mamy obsługę door to door. Czyli odbieramy hulajnogę z dowolnego miejsca na terenie Polski, naprawiamy i odsyłamy gotową do jazdy. Chcesz zgłosić serwis swojej hulajnogi? Wejdź na electricall kropka p l. Wypełnij krótki formularz w zakładce zgłoszenia serwisowe i gotowe! Bez wychodzenia z domu zlecisz przegląd lub naprawę w autoryzowanym serwisie Electricall. A co najlepsze to, wybierając naszą usługę door to door, twoja hulajnoga jest ubezpieczona na cały okres transportu oraz obsługi serwisowej. Electricall, serwis, który dba o twój spokój i bezpieczeństwo.